Witam wszystkich, piątek dwudziestego stycznia. Zaczniemy dzisiaj od aktualizacji na rynku Forex. Dzisiaj tylko trzy walory. Omówimy sobie Nasdaqa, DAXa i złoto. Przypominam, że żadne informacje w tym nagraniu nie są rekomendacjami inwestycyjnymi. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. I tak przejdźmy od razu już do wykresów. I tak, sytuacja na złocie. Wejdźmy sobie najpierw na wyższy interwał troszeczkę, na czterogodzinówkę. Widzimy, że jesteśmy w trendzie wzrostowym. Tutaj mamy bardzo dużą dywergencję na czterogodzinówce. Także spodziewam się jakiejś korekty. Już od dłuższego czasu się spodziewam tej korekty, jakoś się nie pojawia, ale dywergencja jest, co może nam sugerować albo korektę większą, albo ruch boczny. Wybiliśmy tą strefę czerwoną, która była strefą prospadkową. I teraz mamy następne poziomy, których się spodziewam, że dotkniemy przed jakimś tam spadkiem ceny, bo rajd od tysiąca sześciuset do tysiąca dziewięciuset, no super. Także kiedyś musi przyjść ta większa korekta. Na razie trzyma nasz zasięg tej korekty, którą tutaj mamy, tej zielonej. Ale przejdźmy do niższych interwałów, bo chciałem Wam pokazać, co dzisiaj będę próbował rozgrywać, o ile cena tam do w ogóle dojdzie, bo może już jest ten moment, że cena zawraca. E, tego nie wiemy. Zejdźmy na trzydziestominutówkę, na której to e, pokażę Wam, co będę próbował dzisiaj łapać i co będę próbował rozgrywać, o ile cena tam dojdzie. Wczoraj łapałem tutaj też szczyty, wrzucałem to na forum u nas. Wejście było na tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, no i ten ruch cały sobie tutaj zaksięgowałem na dwóch pozycjach. Były zlecenia oczekujące, także że one po prostu czekały na realizację z take profitem i ze stop lossem ustawionym. I tak pierwsze zagranie, które już uciekło, no ono jest od trzydziestominutówka, to jest z tej strefy. Zagranie raczej na reakcję, no bo ta strefa nie jest zbyt silną strefą i stanowi ona opór dla ceny. Mamy tutaj takie lokalne Z Z B, I no, wybiliśmy, widzimy, że się odbijamy, mamy zero przecinek sześćdziesiąt jeden Fibo też na tym poziomie, także to są miejsca, w których zawsze staram się zagrywać na reakcję, natomiast mocniejsze poziomy, które widzę w tej chwili, no to jest tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem i strefa tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, skąd będę próbował łapać pozycje krótkie. No, zasięgi będę wyznaczał później, dopiero jak cena, cena dojdzie tam w ogóle. No, na razie jesteśmy tutaj, czekam na, na, na wybicie. No, jeżeli byśmy spadali, no to wsparcie dla ceny mamy na poziomie. <clears throat> Pierwsze wsparcie dla ceny mamy tutaj tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa i następne wsparcie będzie tutaj tysiąc dziewięćset szesnaście. Możemy tutaj zaliczyć zjazd. Ja obserwuję te poziomy. Na razie pozycji długich nie zajmuję. Będę się przyglądał, jeżeli dotrzemy do tego miejsca e, lub tutaj. Natomiast obecnie jestem bez pozycji na złocie. Te dwie strefy podażowe. Tutaj możliwe wsparcie dla ceny i obserwuję na ten moment, szukam miejsca do wejścia. Następne pozycje, które mam już od dłuższego czasu, to jest NASDAQ. Widzimy, że wyznaczyliśmy sobie poziomy, to jest D jeden, ale się szybko w miarę zrealizowało. Widzieliśmy, rozmawialiśmy o tym, że z tej strefy tutaj mogą pojawić się spadki. Zrobiliśmy zasięg największej korekty. Tak, tutaj tej korekty widzimy reakcję podażową, przepraszam, popytową. Mamy odbicie, również tutaj jest wsparcie ze strony dwudziestki jedynki średniej kroczącej. Także no tutaj chwilę cena może się nam pokonsolidować. Widzimy, że mamy odbicie jako korektę w ruchu spadkowym. No i spodziewam się dojścia do targetów jedenaście sto siedemdziesiąt siedem, jedenaście pięćdziesiąt jeden. To są takie najbliższe targety, które widzę. No i tutaj będę obserwował, co się dalej dzieje. Miejsca na spadki mamy dość dużo jeszcze, także myślę, że no, trzeba obserwować te poziomy w okolicach jedenastu tysięcy. Tutaj będzie chwila prawdy, czy lecimy niżej, czy, czy ta niebieska strefa nas wybroni. To jest, myślę, że tą strefę przetestujemy jednak. Także tutaj obserwowałbym. Jeżeli byśmy się tu zatrzymali i odbili, no byłby to bardzo prowzrostowy sygnał, mielibyśmy wyższy dołek, no i wtedy szansa na, na, na większy wzrost, ale najpierw obserwujmy pierwsze dojście do poziomu jedenaście sto siedemdziesiąt siedem, jedenaście zero pięćdziesiąt jeden. Ja tutaj dokładałem kolejne pozycje krótkie na poziomie jedenaście trzysta.
po tym odbiciu, także czekam dalej, oczekuję ruchu spadkowego. Pamiętajcie, że nie są to żadne rekomendacje inwestycyjne, po prostu tak czuję, że tak może się zdać na rynku, jest to tylko moja prywatna opinia. No i kolejny walor, o którym będziemy dzisiaj mówić, to Nasdaq, e, przepraszam, DAX, e, niemiecki indeks, i tutaj też się spodziewaliśmy od tego poziomu reakcji podażowej. Ta reakcja podażowa wystąpiła, mamy pierwszy take profit zaksięgowany czternaście dziewięćset pięćdziesiąt. Odbicie, czego się spodziewaliśmy, no jeżeli było to wsparcie dla ceny historycznie i wynikało to z mierzeń, no to wiadomo, że jakaś reakcja powinna się pojawić, bo ona się pojawiła. Ja dokładam tutaj w tym momencie właśnie kolejnych pozycji krótkich. Zrealizowałem te, które zagrywałem na odbiciu jako longi. No i oczekuję zejścia ceny do czternaście siedemset trzydzieści siedem, czternaście pięćset sześćdziesiąt dziewięć. No a ostatecznie do zrobienia zasięgu tej korekty zielonej, która już wcześniej był zrobiony tutaj. Także tego oczekuję, raczej prospadkowo jestem nastawiony na, na, na indeksach. Widzimy również, że M A C D nam zawraca. Także tutaj to też jest widać, że trend się osłabił. R S I też już zawraca. No i czekamy, czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Ja spodziewam się zejścia do tych dwóch poziomów. Nie wiem, czy to będzie przed weekendem, czy, czy nie. Po prostu jeżeli nie, no to ja tę pozycję zostawiam na weekend, czego normalnie nie robię, żeby zostawiać na weekend pozycję, no ale tutaj na DAXie i na Nasdaqu są to dość duże pozycje, a prawdopodobieństwo dalszych spadków jest wysokie, także postanowiłem je zostawić. Nie będę ich zamykał, jeżeli nie osiągniemy następnych poziomów. To wszystko w tym nagraniu. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w poniedziałek odnośnie rynków tradycyjnych. Dzisiaj jeszcze wrzucimy aktualizację odnośnie Bitcoina i może kilku altcoinów. Zobaczymy, jak tam będzie sytuacja się rozwijać. Na pewno będzie Bitcoin. Życzę miłego weekendu i do usłyszenia.